No niestety nie możemy powiedzieć, że terapia, pomimo postępów, terapia onkologiczna jest w pełni w stu procentach skuteczna i rzeczywiście są sytuacje, kiedy nasze możliwości już niestety nie stwarzają szansy na wyleczenie pacjenta i wtedy musimy tym pacjentem się zajmować. My nie jesteśmy tylko po to, żeby wyleczyć nowotwór, my leczymy ludzi. Generalnie liczymy na to, że możemy poprawiać komfort do czasu, kiedy jesteśmy w stanie oczywiście bez obciążenia pacjenta jakimiś wysokimi kosztami leczenia. Nie mówię w sensie finansowym, ale w sensie skutków ubocznych. Natomiast później jest kwestia rzetelnego, solidnego prowadzenia pacjenta tak, żeby każdy człowiek mógł się umieć cieszyć z każdego dnia. Czyli powiedzmy bez bólu, bez dodatkowych niepotrzebnych cierpień. I w sytuacji, kiedy już nie możemy wyleczyć, to trzeba zrobić tak, żebyśmy mogli zapewnić warunki godnej śmierci. Czyli powiedzmy umierania wśród zespołu ludzi kompetentnych, profesjonalnych, w gronie rodziny, w warunkach, które powiedzmy są godne człowieka. I do tego jest potrzebne hospicjum. Hospicjum stwarza możliwość, że, że człowiek, pacjent chory nie staje się utrapieniem służby zdrowia przerzucanym z jednego szpitala do drugiego, gdzie powiedzmy liczy się tylko koszty leczenia, a nie y, y, założenie takie, że jednak trzeba temu pacjentowi pomóc.